No ile, ile będę powtarzał? Raz, dwa, trzy. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. No. Wystarczy.
Coś jeszcze znasz po angielsku?
Nie. My, my room to jest mój pokój chyba, tak? Lesson to jest lekcja?
Jak mój lump to pokój lump?
Tak, room. No.
Ty lumpie!
Gorzej niż lumpy, zasmardziały.
Co chciałem
Dobra, Stasiu nie da rady z tym.
Mam na imię Waldek, jestem alkoholikiem, ja to mówię, że to jestem przepitym sztajmesem, prawie lat sześćdziesiąt. A o czym tu mówić, mając piętnaście lat, to już zacząłem robić w rzeźni, w zakładach mięsnych, to się kiedyś tak nazywało. Tam już zacząłem próbować, jak to smakuje, znaczy się nie wcześniej, wcześniej już próbowałem, jak z najstarszym bratem jeszcze się bujałem. Próbować, ale tam to już zacząłem tak próbować ostrzej, bo jak już zacząłem pracować tam w rzeźni, też było co ukraść, bo to były czasy komunistyczne, bo to były lata siedemdziesiąte, już można było szmędzić, to dobre szmędzie, jeśli ktoś miał smykałkę do tego, jak się do tego zabrać, to były pieniądze w dzień w dzień lewe, czy za habas, czy za szmędę, za kiełbasę, czy za mięso, czy za papier, te sznurki, to znaczy jelita, czy pieprz, bo to wszystko szło w ten czas do Żyda. I pieniądze były i się non stop się robiło te sprawy gardłowe. Ale to się piło tylko gorzałkę albo gulgusie. Jak nie było za dużo pieniędzy, to gulgusie. Ale przeważnie szła gorzała. Później tak się stało, że się stało, że dostałem kopa rzeźni po paru latach. Później poszedłem robić do M P O. Z M P O poszedłem na Rychtalską, tam też się piło, w M P O się piło też. Później były zeszyty, wszędzie się kradło, wszędzie się piło. Z przerwami, bo z przerwami, ale się piło. Później dostałem kopa, z każdym z miałem prawie że dyscyplinarki, no ale w sumie mi się tych lat zbierało prawie trzydzieści. Uczciwej, znaczy uczciwej pracy jak uczciwej, no ale udokumentowanej pracy prawie trzydzieści lat. To nie jest znowuż tak mało. No ale co zrobić? Takie jest życie. I jak zacząłem tak już później, jak skończyłem te roboty wszystkie, to już nie podjąłem nigdzie, odeszłem od żony.
Znaczy się odeszłem, uciekłem od żony, tak można powiedzieć, bo było tak, że piłem też, ale piłem z przerwami. Potrafiłem nie pić pół roku, osiem miesięcy, a jak już złapałem szwung ten pijacki, to piłem półtora miesiąca, dwa, dopiero przychodziłem do domu. Pięknie, bo musiałem przepraszać żonę, blatować, jak ja to mówię, bo platery były do sufitu, lodówka na łańcuch, tak zwana. No ale co zrobić, takie było życie. I jak odeszłem, jak poszedłem po ostatni cuk, tak już nie wróciłem do żony, do dzieci. Piłem dzień, noc. I to piłem, i to ostro piłem. Dzień, noc nie trzeźwiałem. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że chciałem napić, zapić się na śmierć. Tego nie umiem sobie wytłumaczyć. No ale się nie zapiłem, bo żyję. Żyję, bo żyję. Jestem ruiną zdrowia w tej chwili. Niczym innym, bo jestem na zasiłku mopsowskim, mam pierwszą grupę. Od paru lat już ładnych. Od ładnych paru lat nie piję. Ale co zrobić? No, życie ja, ja twierdzę w dalszym ciągu, że ja swoje życie przegrałem. Co z tego, że piję, nie piję jedenaście lat już. Prawie jedenaście, przepraszam, skłamał. No ale trzynastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku minęło mi dziesięć lat trzeźwości. To znaczy się wchodzę po tym szczebelku, po tej drabinie trzeźwości, wychodzę z tego dna, szczebelek po szczebelku, tak się wspinam, a kiedy ona się skończy, to nie wiem. Czy dojdę do końca, jeśli tak, jak mam na scenariuszu życiowym napisane na górze, że mam dojść do końca, być trzeźwym do końca, to chyba tak będzie, jak mi pozwolą, bo nie wiem, ile jeszcze mi zostało tych, tego podołu ludzkiego jeszcze chodzić po tym podole ludzkim. No tak jest po prostu. Tak się moje życie ułożyło, taki mi scenariusz chyba pisali na górze, ja to mówię, że mi kiepski scenariusz napisali. Bo kiedyś miałem wszystko, miałem kochane dzieci, kochaną żonę, rodziców, braci. Później to wszystko straciłem przez własną głupotę, bo nikt mi nie trzymał za ręce, nikt mi nie wlewał. Piłem sam. No a że nie piję, to nie wiem dlaczego też nie piję. Przyszedł taki dzień po prostu, że trzynastego czerwca dwa tysiące roku, trzeciego roku powiedziałem amba. Jak się budziłem, bo jeszcze dwunastego piłem, a byłem w gipsie znowuż. I powiedziałem stop. Waldek więcej nie będzie się szmacił, nie będziesz wyglądał jak Sztajmes, bo wyglądam gorzej niż Sztajmes. Pamiętam siebie, jak mnie jeszcze opisują ci, co jeszcze pozostali przy życiu, co miałem na nią z tego czasu. Jak piłem, jak wyglądałem, a jak wyglądam teraz, jest między niebem a ziemią jest bardzo duża różnica. Tak jest ze mną.
No ale co zrobić? Jak odeszłem od żony po jakimś czasie, po, po wędrówce po Polsce, po pijanemu, bo to tak było, że się spało na wagonach, wagony ruszały, bo to były pociągi osobowe, się lądowało w całej Polsce, albo dojeżdżało się do miejsca celowego, albo się wyrzucali po drodze i tak się, gdzie człowiek stanął, tak pił, pił, żebrał, po kancie chodził, po klamce, jakoś kombinował i pił, pił. Później mnie zawieźli na schron, na Strzegomską, jak było we Wrocławiu. Tam też piłem, oni nie wiedzieli, czy ja jestem pijany, czy jestem trzeźwy, bo już taki kaczy chód mam do dzisiaj. Po prostu mam cały układ nerwowy spieprzony po tej dykty, na to wołają kandynia, dykta, Pershing, zależy kto jak woła, no ja to wołałem i kandynia, i dudunia, no. Taką miałem ksywę też w Przemyślu, jak wylądowałem na odwyku, że wołali Dudunia, nie wiedzieli co to jest, a Dudunia musiałem im tłumaczyć. No ale takie są regionalne po prostu nazwy te, tego mojego napitku. Ja wiem, czy to napitek, no to jest najtańszy i najszybciej wchodzi w dekiel. A to chodziło tylko, aby nie myśleć, jak się piło. Jak byłem na Strzegomskiej, poznałem, jak mnie tam przywieźli w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ze szpitala, bo byłem w stanie klinicznym, już śmierci, jakoś mnie podretuszowali, połatali. Miałem zakaz picia, ja i tak po miesiącu już zobaczyłem, kto jest za na tej Strzegomskiej. Tak piłem i tak piłem i w dzień w dzień piłem na tym schronie. Albo na schronie, albo już na tym zwanym K dwa. Na K dwa nam się później znudziło, bo szła zima. Zajęliśmy taką nastawnię. Tą nastawnię po prostu w trzech żeśmy zajęli. To, a było nas tam stałych lokatorów trzynaście osób. To z tego zostały tylko dwie z tych stałych osób. Tamci już poszli do piachu. Ja jeszcze jak, ja się bawię po prostu w ostatniego Mohikanina, bo chyba nim zostałem. A z tych dochodzących, co przychodzili do nas tam od, na miesiąc, półtora, bo to chyba trzy i pół lata żeśmy tam mieszkali w tej nastawni, to zostałem tylko ja, wyłącznie ja. I dlatego mówiłem, że jestem ostatnim Mohikaninem z nastawni, ale tylko ja przestałem chyba pić, bo reszta wiem, że piła. Jak ja już przestałem pić, to dodałem, że ten nie żyje, ten nie żyje, ten nie żyje, no, nie żyje, po prostu się zachlali na śmierć. Ja tam tylko spadałem osiem razy ze schodów. To wiem dobrze, bo pamiętam, bo byłem osiem razy w szpitalach, tam dostałem drilla, ale zanim nie przyszli mi odwiedzić znajomi, to dostałem drille i zastrzyki. A później przynosili mi moją dudunię i jakoś to przechodziło wszystko. Musiałem sobie sterować ją po, tak, po dwa łyczki, trzy łyczki, tak na dwie, trzy godziny, aby nie dopuścić do, do drylki, jakoś to przechodziło.
No ale co ja zrobię? No takie jest po prostu życie. Tam już po, tam na samej nastawni nas zmarło, nam zmarło chyba trzech czy czterech chłopaków. Na samej nastawni, a obok nastawni, bo żeśmy ich nie chcieli wpuścić, to chyba siedmiu, ośmiu. No ale był dzień, czy tydzień, że potrafiło tam być na nastawni nawet trzydziestu sztajmesów takich jak ja. Później zawieźli mnie na Bogedaina. Znaczy się pojechałem coś załatwić. To wiem, że miałem przyjść załatwić po południu. No i zostawili mnie, wykąpali mnie, odszawili, ogolili na łyso, przebrali w czyste ciuchy, położyli mnie w takim pokoju na materce, bo nie było wolnych miejsc na innych pokojach na korytarzu, bo to była zima. Spałem w tym pomieszczeniu, teraz tam mają magazyn chemiczny. I taki Polak był nieboszczyk, zmarł, bo on mnie w sumie nazwał kakadu. Zmarł, poszedł do opiekuna, się pyta rano, na drugi dzień się pyta, gdzie jest Waldek. A mój opiekun powie, że Waldek tam śpi. A on mówi, że go nie ma. Zaczęli mnie szukać, dopiero opiekun poszedł, zobaczył, że jest okno otwarte. Mówią, to Waldek spieprzył przez okno w zimie, na łyso ostrzyżony, w takim moherowym berecie, jak te babcie z Torunia chodzą w tych moherowych beretach, w piżamie na boso uciekł w śniegu na nastawnię iść dalej pić. To już trzeba mieć trzeba z deklem po, niepoukładane. No i tak było, że jeszcze piłem chyba z trzy lata po tym, jak uciekłem. Łamałem się, łamałem się, łamałem. Do szpitali chcieli mnie zawieźć na schron, nie zgadzałem się, wolałem wrócić na tą cholerną nastawnię, pić dalej. I ostatni raz, jak się połamałem dwunastego czerwca na nastawni, wsadzili mnie w gips. trzynastego mnie, dwunastego w nocy mnie, przepraszam, przywieźli tu na Bogedaina na schronisko. I się obudziłem trzynastego rano, już nic nie piłem, sobie przyrzekam, że nie przestaję pić. I tak zrobiłem. Idę w zaparte tak zwane. Po pół roku niepicia poszedłem na terapię. Skończyłem terapię. Zadowolony byłem z tej terapii. Chociaż wiem, że z tego turnusu, co ja byłem na terapii, tylko jeszcze jedna osoba nie pije. I to bardzo dobrze. Mam źródła, bo utrzymuję kontakt ze swoją terapeutką, która mnie prowadziła na Korzeniowskiego. Później poszedłem tu z powrotem, przyjechałem na Bogedaina. Kierownik zaproponował granie w filmie.
Tak pomyślałem, pomyślałem, wyraziłem zgodę, mówię, czemu nie spróbować pokazać światu, że jednak Sztajmes, taki jak ja, ale trzeźwy Sztajmes, może też coś pokazać, że umie. On nie jest tylko takim wyrzutkiem społeczeństwa. Nakręciliśmy film tak zwany Siemasz Wiktor. No bo jak jeszcze piłem na nastawni, to jeszcze przyszli nakręcić film, poprosili nas, że nakręcą film i też odniósł sukces ten film Żywot Michała. Z tym, że ten film dostał drugą nagrodę, a później ten główny bohater Michał się też zapił na śmierć, już nie żyje kupę lat, bo taki sam pokroju był sztajmesem jak i ja, to samo walczył jak i ja z tym Dudunią. Tylko nie umiał sobie poradzić. Przestał, wracał do tego nałogu, przestawał, wracał. Po prostu takie życie. A kierownik mi zaproponował ten Siemasz Wiktor. To powiem wam szczerze, ci co będą oglądać, że byłem szokowany premierą tego filmu. Bo jak nas przywieźli na film do kina, dostałem takie brawa, a krzyczeli tylko kakadu, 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 że nie mogłem słowa wydusić z siebie. Film bardzo dobrze został gorąco przyjęty. Co ciekawe, była moja była żona w tym filmie, aż płakała, jak mi koledzy mówili, bo stała z moim najmłodszym synem, którego tego chłopaka już znali, to domyślili się, że to jest jego mama, moja była żona. I zadali mi pytanie, dlaczego, co ja zrobiłem, że ja zostawiłem taką kobietę i taką, takie dzieci. A ja sobie do dzisiaj nie umiem odpowiedzieć, ale ja po prostu pro, prosta odpowiedź jest taka, że chciałem mi się pić i wyszedłem, poszedłem chlać, no i nie wróciłem, co żałuję do dzisiaj. Ale byłem szokowany tym, jak mnie przyjęli w tym, z tym filmem. Po prostu do dzisiaj mi tak, jak myślę o tym przywitaniu w kinie, to aż mi przychodzą dreszcze. Później się pojechali z tym filmem do Gdyni na Festiwal Polskich Filmów. Też został dobrze przyjęty. Też była konferencja tak zwana w, po seansie tego filmu, też były brawa. Później kierownik poprosił o nagranie jeszcze w dwóch czy trzech filmach grałem też, czy w czterech, już nie pamiętam, no ale mniejsza z tym. To wszystko można na internecie zobaczyć. Na stronie tam Cinema Albert, bo to jest taka wytwórnia bezdomnych tak zwana, filmowa. A ja co? Dalej nie piję. Z dziećmi mam bardzo dobry kontakt. Zapraszają mnie, byłem na chrzcinach, na dwóch wnuków, mam dwóch wnuków, na dwóch weselach byłem u córki i u syna po trzeźwemu. Mamę pochowałem po trzeźwemu, ojca pochowałem po trzeźwemu. Byli bardzo zadowoleni z tego, że Waldek już nie pije. Bo jak ojciec zmarł, to już nie piłem prawie cztery lata. Piąty rok mi szedł, mama zmarła cztery lata po nim. No to już nie, jak mama mi zmarła, to dziewięć lat nie piłem.
Byli zadowoleni, że widzą syna niepijane, nie pijanego, tylko trzeźwego. Bracia, którzy jeszcze żyją, bratowe. Są zadowolone bratanice, bratanki. Moja rodzina była, znaczy się moje dzieci, moja była żona. Jestem po prostu, ja wiem, może by mi prze-, oni przebaczyli, na pewno mi przebaczyli, bo są zapraszany i na uroczystości, na, na gwiazdkę i na imieniny, ale ja sam sobie nie mogę przebaczyć po prostu tej winy, którą ja im zrobiłem, tą krzywdę, którą ja im, ja im zrobiłem, bo ja im zrobiłem dużą krzywdę. Bo te starsze dzieci były, już miały swoje lata, już się tym ojcem nacieszyły, bo miały dziś trzynaście i czternaście lat, córka i syn. A ten najmłodszy, on mi powiedział, tato, ja cię nie pamiętam, a prawo był mały, jak ja poszłem w cholerę i nie wróciłem. I to strasznie boli, mnie to boli, nie wiem jak innych, ale ja się po prostu nie mogę z tym pogodzić. Do dzisiaj nie mogę się z tym pogodzić, jak myślę nad tym. Dlaczego ja to zrobiłem? Dlaczego ja ich zostawiłem na pastwę losu? Na pastwę losu, znaczy się postawiłem pod dobrą opieką, bo postawiłem w opiece mamy, ale przestałem się tym wszystkim martwić. I teraz, no co, mam kontakt, wszystko, wszystko niby, że gra, ale to boli, to boli aż do szpiku kości. Ten ból nieraz przychodzi taki, że człowiek aż wyje. Są momenty, że nie myślę o tym, to poszedł się człowiek nachlał, nachlał, ale co z tego, jak spróbuję. Dla mnie kieliszek to jest za dużo, a później cysterna za mało. I mam na siebie nie spojrzeć w lusterko, bo będę czuł obrzydzenie, po co mi wracać w te, w te bagno, bo to jest bagno, to picie, to nasze picie, bo są ludzie, którzy wypiją setkę, dwie, wetrze buzię, on idzie do domu spokojnie. A ja nie umiem wypić setki, dwie i podziękować, od stołu odejść. Ja pijąc setkę jedną, już myślę nad drugą, a wypiję drugą, to już nad trzecią i tak w kółko, w kółko. Nie ma, nie ma tego, żebym ja po prostu odmówił. Ja będę padał, a jeszcze będę wołał dajcie, dajcie, dajcie. I co mam wziąć iść do piachu? Mam dla kogo żyć, jak to się mówi w tej chwili. Bardzo często się rozmawiam z córką na Skype'ie, bo córka wyszła za Anglika. Widzę wnuczka. Już dużo mówi po polsku ten mój wnuczek, bo oni mieszkają w Anglii. Już nie woła hello dziadzia, tylko cześć dziadziuś. Powie parę słów po polsku, bo córka go uczy, zięć po polsku się uczy mówić. Bo tego, co mieszkają w Polsce, tego wnuka, to bardzo często widuję z synem i synową. No i najmłodszy syn też jest w Niemczech pracuje, ale przyjeżdża do Polski, tak nie, to telefonicznie się widujemy, skontaktujemy, jak przyjeżdża, to się widujemy co dzień. Po prostu Nie wiem, ja tego nie nadrobię, co one straciły. Co ja straciłem, co oni stracili. Bo ja, ja nie miałem z nimi kontaktu, jak nie ukierunkowałem, jak byli mali. Mają może mieć pretensje, bo mi najmłodszy powiedział, gdzie ty byłeś, jak my cię potrzebowali. Może to jest to, że chcę być dobrym ojcem, dobrym dziadkiem. Że chodzę za tym fajansem, chociaż nie powinienem, bo że zdrowie nie pozwala, żeby na te chociaż na te latka, co wnuki kończą, im dać jakiś skromny prezent, bo skromny, bo jestem dziad, ale honorowy dziad. A z czego ja z tej dziadowizny, jak mam to, co ja się muszę sam utrzymać, kupić lekarstwa. A lekarstwa muszę brać i to nie od jednego lekarza, bo od trzech, czterech. Zależy, w, w którym etapie jest ta moja choroba. A to są już przewlekłe choroby, to już nie są, to już nie są uleczalne choroby. I muszę sobie dawać radę. A ja jestem taki, że jak się zaprę, tak jak z tym niepiciem się zaparłem, bo są nieraz nie, że mam chęć iść, ale sobie liczę na palcach, co stracę, co zyskam, więcej wychodzi strat w tej chwili niż zysków, to mi po co próbować? I tak po prostu daję sobie radę. No, pożyczać nie pożyczam, na żebry nie chodzę, kraść nie kradnę, bo już nie daję rady, bo nawet nie uczę, jak mnie zaczęli gonić, bo mam taki, nogi mi się same plączą, jak idę szybciej. Ja mam się nogi zaplątać, przewrócić, paść i nie wstać, to, to była lekka śmierć po prostu. Wybawieniem dla mnie. Ale chcę po prostu jeszcze widzieć te wnuki, nacieszyć się, bo to jest bardzo piękna, bardzo piękna rzecz, jak wołają do mnie dziadziuś, dziadziuś, cześć dziadziuś, hello dziadziuś. To aż człowiekowi serce się kraje, jak dzieci powiedzą cześć tato. Czy się przywitają, dadzą buzi i się nie wstydzą za ojca już w tej chwili. No mam nadzieję, że się nie wstydzą, no, bo to już tyle lat, jedenaście lat, jak nie widzą ojca pijanego. Chociaż dużo, dużo to mnie kosztowało, żeby się przekonali, że ojciec nie pije. Córka i, córka i najmłodszy syn nie, ale ten najstarszy się musiał długo, długo przekonać, żeby zobaczył, że ojciec nie pije. No ale to jest po prostu coś za coś. Za coś trzeba, za wszystko trzeba się w życiu zapłacić, nie ma nic za darmo. Ja swoją trzeźwość po prostu traktuję w ten sposób, że tak jak mi napisali tam w życiorysie na górze, ten na górze mi napisał życiorys, że to jest chyba moja pokuta, że muszę odkupić te winy, które zrobiłem swoim najbliższym, to znaczy się braciom, bratowym, bratankom, bratanicom, rodzicom, swojej byłej żonie, teściowej byłej, swoim dzieciom, że muszę to odkupić i to odkupuję, odkupuję tym, że żyję, że widzę, jak rosną te moje dzieci, jak się dorabiają.
Ale to po prostu, no i te wnuki się też rosną, rosną, ale to boli, że mnie przy tym nie było, jak one, te moje dzieci mnie potrzebowały. Ja wybrałem po prostu styl rozrywkowego życia. Nie martwiłem się tym, czy mają co jeść, czy dobrze się uczą, czy jak. Mnie obchodziła tylko dykta, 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 jeszcze raz dykta. Bo jak nie było co, zanim się człowiek nie, nie dorobił, znaczy się nie zarobił na tą flaszkę, to by umarłemu z gęby się napił. Jakby trafił nawet umarłego, który miał w gębie jeszcze trochę jakiś łyk, to by się napił. Do tego stopnia człowiek dochodzi, jak pije, jak już w tosie pijackim. To nie jest nic ciekawego, to nie jest życie, to jest po prostu wegetacja sztajmesów. Bo wielu tych sztajmesów, których znałem już... W sumie to już w tamtym roku pochowałem takiego miecia, który zaczął drugą setkę, ja nie mówię o tych, co pili ze mną dzień, dwa, bo to nawet człowiek nie pamięta już, ale się bujali ze mną w czasie mojego picia, tak z miesiąc, półtora, to on zaczął drugą setkę ludzi, którzy zmarli, to w młodym wieku. On był chyba rok młodszy ode mnie, a jeszcze młodsi umierali. Po trzydziestce, po dwudziestce, po dwadzieścia sześć lat był najmłodszy, jak mi się zachlał na śmierć. A ja chociaż po trzeźwemu teraz widzę, jak te moje dzieci się pożeniły, jak żyją szczęśliwie, jak wnuki się uśmiechają do dziadka, to się po prostu chce żyć. Chociaż synowa mi powiedziała, że ja już nie jestem sztajmesem. Ja mówię, nie córcia, ja muszę pamiętać, kim ja jestem, bo jak zapomnę, to ja się zrobię tym, tym samym, co byłem. Ja już do końca życia zostanę sztajmesem. Tylko że chcę zostać do końca życia tym trzeźwym sztajmesem. A to jest trudna sztuka, nie wiem, czy mi się uda, czy mi się nie uda. No zobaczymy. Za parę lat, jak jeszcze będę żył, jak będę trzeźwy, to jeszcze mnie zobaczycie. Na razie trzymajcie się i nie róbcie tych głupot takich jak ja czy inni sztajmesi, bo będziecie później gorsze żałować w życiu. Stracicie wszystko. Nawet stracicie dla siebie szacunek, jak nie przestaniecie pić. Dziękuję, dobranoc.
Czekaj, jeszcze nie, dobra.
Nie, no tak, nie, nie tego, nie tak demonstracyjnie. Czapkę tak, o.
No, gramy.
Tak wygląda.
Gramy. No mnie to nie przekonuje.
Nie, nie.
Pokaż, Leszek, jeszcze raz. Dobra, właśnie tak. Właśnie tak, ale teraz też.
Tak jakbyś się, no, może być o. Może już w głowie nie tak, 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 tak jakbyś poprawiał.
Dobra, momencik jeszcze, Waluś. Gramy teraz i jedziemy. Jedziemy? Dobra, gramy.
A teraz czapka.
Waldek! Podrap się po prostu po to.
Dobra, gramy.